Cześć. No, niestety wkradł mi się błąd. Yy, a precyzyjnie mówiąc, yy, mam problem z dźwiękiem. Mam problem z dźwiękiem. Yy, raz mnie słychać za głośno, raz mnie słychać yy, dobrze. Z kolei następnym razem tak jakbym, kurczę, nie wiem, topiła się, była pod wodą, a jeszcze w, w, za, za parę sekund, kurczę, tak jakbym krzyczała do was ze stu metrów dalej. Także nie wiem, od czego to zależy. Ciągle siedzę w tej samej pozycji, takim samym y, tonem głosu. Nie wiem. Jeśli ktokolwiek z was ma pomysł, co może być tego przyczyną, to dajcie znać w komentarzu. To mi po prostu bardzo, bardzo pomożecie. No, także końcówka nagrania. No nie ja was pożegnałam, tylko kobitka z banku, ale no niestety, jeśli chodzi o, o, o rozgrywkę, która była, no to nagrałam ją do końca, nawet kawałek wtorku.
Już mi lepiej.
Yy, ale niestety, no okazało się, że ten dźwięk zawiódł masakrycznie. Mniej więcej tak, jak słyszeliście yy, po wyjściu z komisariatu policji. Yy, więc doszłam do wniosku, że to nie ma sensu, że ten fragment z policją jeszcze da się przeżyć, natomiast jeśli chodzi o, yy, o ten bank, no to to była porażka. Także musiałam w ogóle w ogóle przejść grę, yy, znaczy po cały poniedziałek od początku, no bo yy, zapis miałam już we wtorek, a nie w poniedziałek. Także,
Rany, to wygląda na zlot mieszkańców.
także sprawa się ostro schrzaniła.
Przykro mi, musi pan wrócić na koniec kolejki.
Heja.
Gdzie jest koniec kolejki?
Siemka.
Chcę podjąć trochę gotówki.
Jak wysoka ma być kwota wypłaty?
Dwadzieścia zielonych.
Dobrze, wprowadzamy zmiany. Już. Heja!
Cześć.
Czy ktoś w ogóle może ci pomóc?
Chciałbym zrealizować ten żałosny czek.
Kurde.
Dobrze, uaktualniamy stan konta.
A zresztą.
Gotowe.
Dzięki.
Postal.
Misja wypełniona. Z całą starannością. Czas do domu.
Hmm. Poproszę numer.
To jest napad! To szmato!
Niech nikt się nie rusza, to nie będzie ofiar.
Ani drgnę. Dobra, także to jest ten moment, kiedy dwóch się bije i trzeci wygrywa. W związku z tym idę na zaplecze.
He? Ej! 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 Ej!
No, to co?
Ciekawe, czy mógłbym tym jednym ciosem przeciąć kilka osób?
Nie chciałabym tutaj, żeby będzie podwójny alarm. O matko. Mnie to kłuje w uszy, a was to najprawdopodobniej tym bardziej. E, tutaj jest tajne przejście, które rzadko kto to, znaczy, no rzadko ktoś <laughs> odwiedza to miejsce. E, I wracając do tematu. E, musiałam przejść od początku, bo zapis, autozapis miałam dopiero we wtorek, dlatego mam troszeczkę inny asortyment. E, ale no za dużo nie straciliście, bo po prostu speedrun zrobiłam i tyle. To jak mielibyście jakiś pomysł, co zrobić z tym dźwiękiem, żeby było tak dobrze, no to koniecznie dajcie znać w komentarzu. A ja spróbuję po raz drugi przejść w zasadzie to, które... No nawet nie wiem, jak to nazwać. No odwzorować to, co już przeszłam.
Proszę do mnie.
Heja.
Odwafluj się, ziomal!
Hmm.
Wal się na ryj!
Poproszę numer...
No, poczekamy.
Pięć.
To będzie...
Odwafluj się, ziomal!
Tyle wystarczy.
Kretynie!
Dziękuję.
Uuu, ostra broń. Ktoś mógłby stracić kończynę.
Rządzi!
Ekstra.
Czasami tak nic nie mówię, żebyście te teksty słyszeli.
Proszę do mnie.
Heja.
Heja.
Hmm. Poproszę numer...
Cztery.
To będzie sto zielonych.
Proszę bardzo.
No.
I zapraszamy ponownie.
Ciekawostka jest taka, że...
Zajeboza!
Ciekawostka jest taka, że dosłownie każdego dnia faja, faja zdrowia drożeje o stówę.
Przepraszam.
Przepraszam, ja tylko po faję. No, to biorąc pod uwagę, że no w zasadzie misja wykonana, no to nie chciałabym, żeby ten odcinek był taki króciutki. W związku z tym już pójdziemy do tego wariatkowa. No, tutaj niedostępne. No, to, to, to nagranie, co tam przycięłam, to dosłownie sześć minut żeście stracili. sześć czy osiem.
Także du- dużo żeście nie stracili, także nie ma się czym przejmować. Nic się jakiegoś spektakularnego też nie wydarzyło. No, tu oczywiście bandyci zostali rozwaleni. O! Dobra, wychodzę. Yy, tutaj jest taka fajna skrytka. <clears throat> Tylko ostatnim razem <laughs> napisali mi, że utknęłam i mnie wywaliło, ale... O. I łeb krowy. Także... No. Dobra, no to co? No to jako taki dodatkowy odcinek, no to pójdziemy... Mm, pójdziemy e, jeszcze tutaj do Wariatkowa.
Czas do domu.
No, a resztę tam machniemy sobie któregoś tam razu. No, kotów też nie mam. Młota też nie mam, <laughs> także... Nie no. To jest jedno wielkie wariatkowo, ewidentnie.
Zobacz, jak nas uciska.
He!
Kto do kogo?
Co do...
Nie wiem. O! Ale czemu? Ale czemu do mnie? Nie wiem. No ale dobra, zwiedzimy sobie to wariatkowo. Tak staram się uważać z tym dźwiękiem teraz. <laughs> Także troszeczkę mniej... Jestem bardziej skupiona na dźwięku niż na, na samej rozgrywce, co chyba widać. Dobra. No. Dźwięki kurczę jak z tego.
Rozwalę was!
Dawaj. Tu nic nie ma. Tu też nic nie ma. Tu. Dancing Queen. Tu. Nic.
Jednokierunkowa.
A ciebie nie zamknęli? O, zaraz będzie. Strzykawek, a strzykawek.
Muszę dorwać więcej tego dobrego stafu.
Hej ty!
Nie! Sorry.
Gdzie leżysz,
Ała!
A no właśnie próbuję leźć po schodach, ale mi kurczę chłopaki nie dajecie.
cioto?
No, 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 dawaj, dawaj, no, no leć, no leć, no. Kurde, oni lecą teraz za mną, no nie. Dobra, idziemy tu. I się z nim, z nimi rozprawimy. Kurczę. Załatwić sprawę i żeby policja nas nie...
A macie ochotę na to?
O. I prezenciki. Dawaj. Słyszę was. Dobra, a gdzie ten drugi? Bohater od siedmiu boleści. Dobra, tu chyba też nic nie ma. Chyba że jakaś benzyna ewentualnie. No dobra, karabin. I nic nie ma. Rany dźwięki jak z Eternal Damnation. Mm, tu. Tu nic nie ma.
Hej ty!
No chodź.
Rozwalę was!
Ja. No, mówiłam benzyna. Tu wariat. Informatyk jak coś. Albo... Albo nie informatyk. Albo ktoś inny. Jeszcze kasę miał. Dobra. Hmm. No tutaj jeszcze mogę wam pokazać jeden domek, bo no musimy się kręcić w tej lokacji, bo jak wyjdę, to już się zacznie wtorek od razu. Także pociągnąć to trochę, żeby tam dziesięć piętnaście minut, dziesięć piętnaście minut potrwało.
Hej, uważaj.
No i dopiero skończyć. To nie ja. Mm.
Hmm.
Już mi lepiej.
Dobra. Mamy tutaj mapę Paradise. Jesteśmy tutaj, co by się w zasadzie zgadzało.
Czas do domu.
I tak, tutaj w tym budynku każdego dnia są inne obrazy. I zwróćcie uwagę, że każde miejsce to jest to miejsce, które w danym dniu musimy załatwić. Także trzy zadania, trzy obrazy, każda miejscówka jest pokazana. Także jak widziałam, że no, ludzie mają problemy z tą mapą tutaj, to jak nie wiecie, czego macie szukać, no to <laughs> warto tutaj przyjść i tego zobaczyć w ogóle, o co chodzi, jaki to budynek i tak dalej.
Jednokierunkowa!
Pobiegamy?
O.
No, podrzuć mnie po tą drabinę. Jest. No ale nie wokół własnej osi. A zresztą. Pokażę wam fajną rzecz, ale może pieszo pójdę. A i mówiłam, że nie mam maczety, to znalazłam. W szopie była, koło domu. Tu jest takie fajne miejsce. Też chyba widziałam, żeby jedna osoba...
A macie ochotę na to?
Zawał! Okej. Nie ma sprawy. E, chyba tylko jedno nagranie widziałam z tym miejscem. A warto. A z tyłu tym bardziej. Tam, tam, tam. Najlepsza. Najmocniejsza. Ale nie będę teraz tego używała, bo po prostu szkoda mi tego jednego naboju. <laughs> Czy pocisku raczej. Chciałam powiedzieć, samochód jedzie, kurczę. <laughs> Nie.
Wezwijcie wojsko!
Później. Na wojsko też przyjdzie. Nie!
To straszne!
Raptem krowa. No, aport mućka. Dobra, no to tyle, jeśli chodzi o ten dzisiejszy dzień. Już więcej łazić tutaj nie będziemy. To, co mogliśmy, to... Chodź tu. Zanim dobiegnie, to się rozmyśli.
Dobra. To będziemy kończyć wtorek. Przyjdziesz? No mówiłam, że się zgubi po drodze. No dobra. To to, co mieliśmy ogarnąć, to ogarnęliśmy. Czas do domu.
Czas do domu.
Chodziłeś za pracą?
Tak, najwyraźniej mam ten bezpłatny urlop czy coś.
No to może zrobiłbyś dla mnie jeszcze parę rzeczy.
Parę rzeczy to ja tobie zrobię, kobieto.
Co mówiłeś?
E, nic, kochanie, częstuj się mlekiem.
No i tu mamy Habiba, jak widzicie. Albo i nie widzicie. Ale no to któregoś razu omówimy to przy jakimś wczytaniu. Zawistymi głosami.
Hmm, trochę czasu się już nie spowiadałem. Mam nadzieję, że pamiętam, co trzeba. Zobaczmy. Aha, już widzę, jak tam trafię. A tak, muszę zebrać podpisy pod tą petycją. Na szczęście mam podejście do ludzi. Hm, to chyba mogę zrobić wszędzie. Głupia książka z biblioteki. Suka i tak nie umie czytać. Gdzie to było? Mm-hmm, mm-hmm. O, Gary jest w mieście. Kiedyś lubiłem, co się dzieje. Zobaczmy. A! Ten syf sam się nie pozałatwia.
No pewnie ja go będę musiała załatwić. Dobra, no to wtorek właśnie wygląda tak. Yy, no, tak jak Dude powiedział, zebrać podpisy możemy wszędzie, więc to zrobimy gdzieś tam po drodze. Yy, zajrzymy po książkę. Yy, potem będzie niespodzianka dla Was. I to wydaje mi się, że zrobimy w następnym odcinku. Będzie niespodzianka i, i szczerze, nie widziałam, żeby ktoś nagrywał coś takiego. Yy, więc myślę, że to będzie dla Was ciekawe. Następnie udamy się do Gary'ego Colemana po autograf, a następnie yy, pójdziemy do kościoła wyspowiadać się za ten cały burdel, który zrobimy po drodze. No, taki jest plan. Taki mamy plan. A, jeszcze ciekawostka. Możemy zrobić numer.
Nie wpuszczę cię, zanim nie skończysz.
A? Słyszeliście?
Nie wpuszczę cię, zanim nie skończysz.
No.
Nie wejdziesz tu, zanim nie zrobisz wszystkiego, co do ciebie należy.
Może dalej się odsuń.
Nie wpuszczę cię, zanim nie skończysz.
A, dawaj. Inny tekst jest.
Po cholerę tu przyłazisz, jak nie zrobiłeś wszystkiego, co ci kazałam.
Otwieraj.
Po cholerę tu przyłazisz, jak nie zrobiłeś wszystkiego, co ci kazałam.
Otwieraj, albo będzie źle. Mm, to wyrzucimy.
Po cholerę tu przyłazisz, jak nie zrobiłeś wszystkiego, co ci kazałam.
A jak myślisz?
Niczego nie żałuję.
Mówiłam, żaden odcinek nie może się skończyć normalnie. Dobra, do następnego i widzimy się we wtoreczku.